Osadzonym przyda się trochę rozrywki.
To co to będzie?
Iluzja?
Magia! <laughs> To dobre, dobre, tego jeszcze nie było. Kurwa.
Mamy taki jeden trik.
Idealna podróbka jest prawie niemożliwa.
Prawie?
W Polsce znałam jednego fachowca od dolarów. Wpadł jakieś 2 lata temu.
W pierdlu jestem, jakbyś nie wiedział.
To może ucieczka nie jest rozwiązaniem. Będziesz się ukrywał do końca życia.
Marek, wariacie, cipeczkę mi narysuj.
Dobrze wiesz, że wylądowałem tu przez wspólnika, który mnie wrobił.
Można się tu dotykać.
Pan ma oficjalną propozycję.
Nie wchodzę w to.
Pan nie wiesz jeszcze, co mam ci do zaproponowania.
Nie chcę nawet słyszeć.
Wpadłam na pewien trop, nie wiem, czy się nie mylę.
Obawiam się, że już za późno.
O tym nikt nie może się dowiedzieć.
Ale panie premierze, to jest przestępstwo.
Potrzebuję 6 milionów w 2 tygodnie.
Mam warunki. Raz, anulujecie mi resztę kary. Dwa, w drukarni to ja decyduję o wszystkim. I co, będzie ze mną?
Żeby wyjść, trzeba posiedzieć.
Trzymaj.
For whom did you work? For whom did you work?
It was all very confidential.